Andrzej Gajcy, witam Państwa w weekendowym wydaniu programu Onet Opinie. Moim gościem dzisiaj jest poseł Prawa i Sprawiedliwości, wicerzecznik partii rządzącej Radosław Fogiel. Witam serdecznie, panie rzeczniku.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Nie mogę inaczej rozpocząć naszej rozmowy niż od pytania o zdrowie prezesa Prawa i Sprawiedliwości, jak to też u was w partii czasami mawiają naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego. Jak zdrowie prezesa?
Dziękuję bardzo dobrze.
Ale ja nie pytam o pana zdrowie, tylko o zdrowie pana prezesa.
Dziękuję w imieniu pana prezesa za troskę i spieszę uspokoić, że wszystko jest w najlepszym porządku.
Operacja przebiegła prawidłowo. Prezes jest jeszcze w klinice w Otwocku.
Nie chcę wchodzić w szczegóły, bo to jednak prywatne sprawy, kwestie zdrowotne, ale wszystko jest zgodnie z planem i pod kontrolą.
Prezes cały czas pełni tą swoją funkcję prezesa partii i wszystkie najważniejsze decyzje wciąż są do niego wysyłane i on podejmuje?
Oczywiście. No oczywiście statut partii jest w tej kwestii jasny. Prezesem jest się cały czas. No ale oczywiście mamy już tak duża partia, która zdobywa 8 milionów głosów w wyborach, ma mechanizmy działania wypracowane, więc to też nie jest tak, że kiedy pan prezes potrzebuje kilku dni prywatnych, że my musimy go z każdym drobiazgiem bombardować.
Ale rozumiem, że centrum dowodzenia nie przeniosło się z Nowogrodzkiej do Otwocka, bo pamiętamy poprzedni pobyt prezesa Kaczyńskiego w szpitalu w Warszawie, no to jednak limuzyny rządowe codziennie tam podjeżdżały.
No to wtedy pan prezes trafił do szpitala niespodziewanie i sytuacja była zgoła inna. Też dużo dłużej niestety musiał być wtedy hospitalizowany. Więc no oczywiście no, kontakt z szefem partii rządzącej w sytuacji, gdy się rządzi, <laughs> jest konieczny, ale działamy regularnie, zgodnie z planem i bez niespodzianek.
Mamy dzisiaj konflikt, a może nawet wręcz wojnę na szczytach władzy. Myślę tutaj o konflikcie między partią rządzącą a prezesem NIK Marianem Banasiem.
No, można użyć być może słów konflikt. No na pewno jest to wyzwanie i to nie chodzi nawet o partię rządzącą.
Nie wojna.
Nie szedłbym w takie militarne metafory i to nawet nie chodzi o partię rządzącą, bo okej, my jesteśmy świadomi tego, jakie koszta, że pewne koszta wizerunkowe tego ponosimy. No ale to nie jest najważniejsze, no, bo tu mówimy jednak już o sprawach państwa, o sprawach rzeczywiście istotnych i no, sytuacja jest problematyczna, nie ukrywamy tego.
Trwają prace, trwają analizy, jak można z tego wybrnąć. Mamy nadzieję, że uda się tę sprawę zamknąć, bo nie chcielibyśmy mieć takiej sytuacji, jak była z chociażby poprzednikiem na stanowisku szefa NIK.
Ale panie rzeczniku, ale patrząc na to choćby, co wydarzyło się w tym tygodniu, no to trudno inaczej nazwać to, co się dzieje między wami a prezesem Banasiem, jak wojna. Mówię tutaj choćby o tym, że to wy domagaliście się dymisji od Mariana Banasia. Marian Banaś oświadczył, że tą dymisję był gotowy złożyć. Nawet publicznie dostępny jest dokument własnoręcznie podpisany przez prezesa Banasia, który podobno trafił do marszałek Sejmu Elżbiety Witek, która jednak mówi, że takiego dokumentu nie widziała, ale dokument można obejrzeć choćby w internecie, dziennikarze taki dokument ujawnili. A wy tej dymisji nie przyjmujecie. Wyrzucacie jego syna Jakuba Banasia z Banku Państwowego PKO SA. Marian Banaś mówi, to w takim razie ja nie odchodzę.
Panie redaktorze, oddzielmy ziarno od plew, a fakty od
Ale to są wszystko, to są słowa Mariana Banasia.
spekulacji medialnych. No, powtarzam.
No dobrze, to w takim razie, czy Marian Banaś złożył dymisję na ręce, po kolei, czy Marian Banaś złożył dymisję na ręce,
Dobra, ale to po kolei. Po kolei. Nie, to nie jest po kolei, bo <laughs> znowu wracał pan redaktor do kwestii wojennych. No, mówię, nie nazwałbym tego wojną. Toczy się pewna dysputa. Ani partia polityczna, ani władze państwa nie mają możliwości zmuszenia szefa NIK do podjęcia takiej, a nie innej decyzji, bo jest to zapisane właśnie w ustawie o NIK pełna niezależność.
ale dobrze, ad vocem, momencik, panie pośle, tak, partia nie ma prawa zmuszać, ale to wy wezwaliście, prezes Kaczyński z ministrem Mariuszem Kamińskim, który odpowiada za służby, wezwaliście na dywanik prezesa Banasia i naciskaliście na to, sugerowaliście, żeby tą dymisję złożył.
My skorzystaliśmy. No to właśnie zaczynałem to mówić. Właśnie zaczynałem to mówić.
Więc dobrze to się stało? Mogliście to robić, czy nie?
No więc właśnie, nikt nie ma możliwości zmusić czy zdymisjonować szefa NIK, to jest jedna sprawa. Druga sprawa to są narzędzia polityczne, wywieranie politycznej presji, o co zresztą wielokrotnie, kiedy oczekiwaliśmy na zakończenie procedury kontrolnej CBA, byliśmy pytani, czy Prawo i Sprawiedliwość zamierza apelować do Mariana Banasia. No, odpowiadaliśmy wtedy konsekwentnie, no, że poczekajmy na wyniki raportu. Mamy już zakończoną tę procedurę, co więcej mamy złożone doniesienie do prokuratury, więc przyszedł właśnie czas na te narzędzia polityczne i to jest właśnie ten apel prezesa i wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości jest właśnie tym narzędziem politycznym.
Czyli apelujecie, zaapelowaliście do Mariana Banasia, aby...
To jest to, co możemy zrobić. No, decyzja pana prezesa była taka, a nie inna. Jeśli chodzi o tę dymisję.
Ale decyzja pana prezesa była taka, że tą dymisję wysłał do pani marszałek Sejmu Elżbiety Witek.
Panie redaktorze, no ja mógłbym mówić, gdyby Wpłynął dokument, został przyjęty, zarejestrowany, mielibyśmy kopię tego dokumentu z przyjętą pieczątką, tak zwaną prezentatą, wpłynęło dnia tego i tego.
Ale ono wpłynęło nieoficjalnie. Doskonale panie rzeczniku, pan wie, że niektóre dokumenty, zwłaszcza takie, zdarzało się, że wpływają nieoficjalnie. Marian Banaś zresztą to potwierdza w swoim oświadczeniu, które opublikował, oświadczeniu wideo, które opublikował na stronie Najwyższej Izby Kontroli, mówi wprost: byłem gotowy złożyć tą dymisję. Dymisja została złożona, nie została przyjęta.
No nie, panie redaktorze, no ale to byłem gotowy, czy została złożona? Bo ja słyszałem, że Marian Banaś mówi, że byłem...
A nie widział pan tego pisma z własnoręcznym podpisem Mariana Banasia?
No ale panie redaktorze, no pismo z własnoręcznym podpisem, powtarzam, miałoby walor dokumentu wiążącego, zwłaszcza tak ważny dokument. Mówię, gdyby zostało zarejestrowane w sekretariacie marszałka Sejmu, no, pan minister Banaś mówi, że był gotowy złożyć tę dymisję. Rozumiem, że nawet ją napisał, podpisał, to jest ten dokument, o którym pan redaktor mówi. No, ta dymisja nie wpłynęła. To nie zostało wykonane. Pani marszałek Witek mówi, że na oczy tego dokumentu nie widziała i nie miała go w ręce. No więc powtarzam, no tu mówimy o gotowości. Doceniam tę gotowość, aczkolwiek do samego skonsumowania owej gotowości nie doszło. A kończąc ten wątek, wspomniał pan redaktor również o synu pana Mariana Banasia i jego zakończeniu współpracy z bankiem. No, dzisiaj rano w radio słyszałem oświadczenie rzeczonego syna, który mówił, że była to jego absolutnie suwerenna decyzja zawodowa. No, ja nie mam powodów, żeby mu nie wierzyć.
A my mamy taką informację, zresztą Onet o tym pisał, że pan Jakub Banaś dostał propozycję nie do odrzucenia, albo sam odejdzie, co by się zgadzało z tym, co dzisiaj oświadczył, albo tak zostanie zwolniony z jasnym przesłaniem, to jest sygnał dla ojca.
No, panie redaktorze, tu znowu wchodzimy w sferę grząźnięcia w plotkach, pogłoskach korytarzowych, zwłaszcza że każda tego typu sytuacja, każde odejście, zwłaszcza kogoś, kto jest akurat w tym wypadku może medialnym pręgierzem, ale ktoś, kto jest na świeczniku, zawsze rodzi spekulacje.
Dobrze, to powiedzmy szczerze i wprost.
Zmuszono go, nie zmuszono, chciał, nie chciał.
Panie rzeczniku, czy Prawo i Sprawiedliwość przyłożyło rękę do tego, że Jakub Banaś został zwolniony z Państwowego Banku PKO SA?
Prawo i Sprawiedliwość nie ma żadnego wpływu na decyzje kadrowe Państwowego Banku PKO SA.
Panie pośle, no, Ale to przecież, no tak, ale to przecież wiadomo, że decyzje o tym, kto zasiada w państwowych bankach czy w państwowych spółkach, to są decyzje polityczne.
No to przecież leży w gestii zarządu, no panie redaktorze.
Dzisiaj wy macie władzę i to wy rozdajecie karty tak naprawdę, kto w jakich spółkach i bankach zasiada.
Można twierdzić, że nie, można twierdzić, nie, nie tak, nie tak.
Tak samo robili poprzednicy, doskonale pan to wie.
Panie redaktorze, można twierdzić, że decyzje polityczne, o ile uznamy na przykład nominacje ministerialne za polityczne, no ale okej, ministerstwa to są agendy rządowe, rząd jest ciałem de facto politycznym, bo zasiadają w nim politycy. To wtedy mamy wpływ na, my politycy, szeroko rzecz ujmując, mamy wpływ na obsadę rad nadzorczych. Już cała dalsza, już nie mówiąc o procedurach rekrutacyjnych poszczególnych pracowników. No, panie redaktorze, pan się uśmiecha.
No uśmiecham się, bo doskonale pan wie, że pan unika odpowiedzi na to pytanie i to nie jest wyobrażenie.
Nie, bo to jest takie wyobrażenie. No. Nie, to jest wyobrażenie, że na Nowogrodzkiej jest czerwony telefon albo cała seria telefonów opisana Orlen, Energa i tylko się podnosi i łącznie z prezesem.
Pan wiele lat jest w polityce, ja przez wiele lat... Ja nie mówię
No to tak nie działa.
Ale niech pan nie mówi, ale niech pan nie mówi, że najważniejsze osoby w państwowych spółkach nie są powoływane z żądania partyjnego. No tak było, jest i prawdopodobnie będzie.
Oczywiście nie. Politycy, partia rządząca, jeżeli ma pewien program, jeśli chodzi o gospodarkę, czego istotnym elementem to jest również działanie spółek Skarbu Państwa, bo to są to potężni gracze na rynku, no chociażby Orlen, tak, główny gracz na rynku paliwowym w Polsce z ambicjami na odgrywanie podobnej roli wręcz w naszej części Europy. To oczywiście, że chcemy, żeby te funkcje kierownicze przy zachowaniu wszystkich procedur, kompetencji menedżerskich itd., pełniły osoby, których światopogląd czy wizja prowadzenia biznesu pokrywa się raczej z propaństwowym podejściem, a nie na przykład z założeniem bierz kasę i w nogi, co mógłbym zaryzykować twierdzenie, że charakteryzowało niektórych naszych poprzedników.
I to jest jasne. I to jest jasne. Mhm. Dobrze. To zadam inaczej pytanie. Panie pośle, czy w takim razie w interesie Prawa i Sprawiedliwości bądź w interesie państwa było zwolnienie Jakuba Banasia z PKO SA?
No Jakub Banaś nie jest w żaden sposób podmiotem tej sprawy, która...
Tak patrzę panu w oczy, żeby pan szczerze odpowiedział.
<laughs> Ja zawsze szczerze odpowiadam, panie redaktorze.
No to mieliście na to wpływ, czy nie? To była decyzja wasza polityczna, czy nie?
No mówię, Jakub Banaś nie jest podmiotem tej sprawy, która dotyczy pana prezesa Mariana Banasia, więc naprawdę nie mieszajmy go do tego.
No ale to... Ale to nie ja mieszam, tylko prezes Najwyższej Izby Kontroli, który mówi, że jego osoba, z przykrością stwierdza, stała się przedmiotem brutalnej gry politycznej i stała się przedmiotem politycznych rozgrywek i targów. Kończąc jakby tą kwestię pana Jakuba Banasia, macie plan B, jak mówił sam premier Mateusz Morawiecki, aby pozbyć się, odwołać prezesa NIK?
W ramach tego tak zwanego planu B, bo to rzeczywiście jest pewien skrótowiec.
Czy może jeszcze jest plan C, bo o planie B mówiło się, że chcielibyście złożyć Poprawkę do konstytucji, nowelizację konstytucji, aby wpisać tam mechanizm odwołania większością kwalifikowaną.
Nie, nie do końca.
Tak też mówili, ja to słyszałem choćby z ust polityków bliskich premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Rozumiem, że ta opcja odpada, bo opozycja powiedziała, nigdy w życiu tego nie poprzemy. To jak nie plan B, to jak wygląda dzisiaj plan C?
To nawet nie tak. To nie jest kwestia kolejnych literek przy planach. To, co opisowo premier Morawiecki, a zanim już większość komentatorów nazwała mianem planu B, chodziło o sytuację czy znalezienie rozwiązania, znalezienie narzędzia, które pozwoli tę sytuację przeciąć. Więc plan B to nie było konkretnie poprawka do konstytucji taka, śmaka czy owaka, to nie był projekt ustawy taki czy inny, to nie było, nie wiem, dowolne inne działanie wpływające na prezesa NIK. No, plan B, czyli uruchamiany w momencie, kiedy nie uda się plan A, czyli podanie się do dymisji prezesa Banasia w odpowiedzi na...
No dzisiaj wiemy, że to się nie stanie. Dzisiaj uruchomimy.
Tak, czyli plan B to jest poszukiwanie innego rozwiązania tej sytuacji.
Czy macie dzisiaj to rozwiązanie?
Poszukiwanie, panie redaktorze, to jest proces.
Czyli poszukujecie, a prawdą...
Wspominałem, że trwają analizy, trwają prace nad tym, jak można tę sytuację rozwiązać.
A prawdą jest, panie pośle, że Prawo i Sprawiedliwość powołało nieformalny zespół prawników, którzy mają znaleźć to właśnie rozwiązanie na pozbycie się Mariana Banasia. Podobno prezes Kaczyński takie zadanie osobiście polecił, że macie pozbyć się Mariana Banasia z NIK-u. Taki zespół został powołany?
Ja żadnego zespołu nie widziałem, ani o nim nie słyszałem, aczkolwiek oczywiście, no jeżeli poszukujemy rozwiązań, no to one to muszą być rozwiązania prawne, więc naturalnie, że konsultujemy to z różnymi prawnikami, ważąc opinie i to może być jedna z tych spraw, gdzie ilu prawników, tyle opinii, więc tutaj warto się poruszać z pewną gracją.
Czyli dzisiaj nie macie pomysłu, jak to prawnie zrobić.
Nie, powtarzam, analizujemy, sprawdzamy, badamy.
Czy analizujecie, czyli nie macie w tym momencie gotowej recepty.
No w tym momencie gotowego rozwiązania na stole nie mamy.
A jak szybko chcecie ten plan B, czy jak my go nazwiemy, wprowadzić w czyn, w życie? Jak długo prezesem NIK-u będzie Marian Banaś, pana zdaniem?
Tak szybko, jak to będzie możliwe, tak długo, jak wymagają tego prace przygotowawcze.
Bardzo enigmatycznie pan odpowiada. A może Marian Banaś będzie grillowany, tutaj w cudzysłowie, do momentu, aż nie ustąpi przez was.
No, sezon grillowy chwilowo się <laughs> zakończył i raczej parę miesięcy zimna nas czeka, nad czym bardzo ubolewam osobiście. No nie, no panie redaktorze, to nie chodzi o grillowanie kogoś, bo też pamiętajmy, mamy tu do czynienia z jedną z najistotniejszych instytucji państwowych, wpisaną do konstytucji, już osłabioną.
Ale sam pan powiedział, że wywieracie ten wpływ, nacisk na to, aby Marian Banaś jednak podał się do dymisji.
No nie no, oczywiście.
Cały ten tydzień miniony to był wywieranie politycznych nacisków, apeli.
No, ale to był ten apel, no to był ten...
Aby Marian Banaś podał się do dymisji.
To był ten apel, oczywiście to był ten apel, bo to politycy mogą robić, ale też pamiętajmy, że powtarzam, mamy do czynienia z bardzo istotną instytucją państwową i też nie chodzi o to, żeby podkopać autorytet tej instytucji. Już i tak wystarczy, że przez pół co najmniej ostatniej kadencji, plus minus pewnie parę miesięcy, funkcję szefa NIK sprawował polityk Platformy Obywatelskiej z zarzutami prokuratorskimi, który również odmawiał podania się do dymisji. No to już osłabiło tę instytucję i nam zależy głównie na tym, żeby tę sytuację rozwiązać i nie doprowadzać do powtórki sprawy Kwiatkowskiego.
Może pan wytłumaczyć, dlaczego dopiero po około 80 dniach Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wszczyna postępowanie kontrolne wobec Mariana Banasia? Dlaczego to dopiero po tylu dniach się stało, od pierwszych informacji medialnych, a potem no cały ten serial, jaki obserwujemy już od ponad 2 miesięcy. Dlaczego dopiero po tylu dniach ABW podejmuje te czynności wobec prezesa Najwyższej Izby Kontroli?
Nie mam wglądu w pracę służb, więc ze stuprocentową pewnością nie odpowiem, ale mogę, znając mniej więcej zasady funkcjonowania państwa, mogę zakładać czy się domyślać, no, że jest pewna procedura, jest pewne następstwo zdarzeń i jak rozumiem, to postępowanie dotyczące weryfikacji uprawnień dostępu do informacji niejawnych jest pokłosiem złożenia przez CBA zawiadomienia do prokuratury. Tak się zgaduję. Które to z kolei zawiadomienie jest pokłosiem raportu, który z kolei jest efektem sprawdzania przez CBA. No więc nie da się...
Tylko wie pan, że to wszystko dzieje się de facto po fakcie.
Ale jeżeli, no ale panie redaktorze, ale jeżeli jest pewne następstwo zdarzeń prawne, no to nie można zdarzenia numer 4 robić przed zdarzeniem numer 2.
Dobrze.
No jakkolwiek bardzo byśmy być może chcieli.
Mhm. A pan nie uważa, że służby, które wy kontrolujecie jako obóz rządzący, powinny sprawdzić Mariana Banasia dużo, dużo, dużo wcześniej? Nie tyle zanim pojawiły się te informacje o jego majątku, ale zanim w ogóle powołaliście go na prezesa Najwyższej Izby Kontroli?
Ale co to znaczy sprawdzić, panie redaktorze? Bo nie, ale...
No, sprawdzić to znaczy, doskonale pan wie, że kandydaci na ministrów do rządu są sprawdzani w zasadzie od czubka głowy po same skarpetki.
Mhm.
Służby sprawdzają, weryfikują, kim jest dany kandydat. Rozumiem i nie tylko ja, że kandydat na prezesa Najwyższej Izby Kontroli powinien być prześwietlony od stóp do głów także, aby nie było takiej sytuacji, jakie mamy teraz, jakie wy macie. Tak duży problem, że szefem NIK-u jest osoba, wobec której są bardzo duże podejrzenia.
No tak. Okej. Zgoda. Załóżmy, że tak, że każdy kandydat potencjalny czy zgłoszony tą procedurę sprawdzającą przechodzi, no ale to wtedy Rozumiem, że to nie tylko szef NIK, ale też inne najważniejsze urzędy państwowe, tak? Premier, prezydent, za chwilę, no nie wiem, rzecznik praw obywatelskich.
A nie uważa pan, że tutaj jednak służby albo wiedzie...
No ale jeśli mogę, bo to jest w tym, co mówię, pewne założenie. To wyobraźmy sobie sytuację, bo tu mieliśmy akurat kandydaturę pana Banasia. Wyobraźmy sobie sytuację, że równocześnie z panem Banasiem opozycja wystawia, dajmy na to, nie wiem, Borysa Budkę na szefa NIK. No a za chwilę będziemy mieli do czynienia z albo panią Kidawą-Błońską, albo panem Jaśkowiakiem jako kandydatami na prezydenta. Jeden z przedstawicieli...
Ale pan mówi o kandydatach w wyborach powszechnych. Ja mówię o osobach, które mają obejmować najwyższe urzędy w państwie.
No dobrze, okej, to zostawmy wybory powszechne.
Bo wie pan, dlaczego o to pytam? Na przykład, dobrze, ale trzymając się Mariana Banasia, bo wie pan, na przykład publicznie, momencik,
Nie, dobrze, ale panie redaktorze. Ale właśnie, bo pan redaktor trzyma się kurczowo Mariana Banasia, chciałem nakreślić pewien szerszy obraz.
ale tak, ale no bo tutaj Marian Banaś jest tematem numer jeden politycznym od kilku tygodni.
No dobrze, ale...
Ale panie pośle, pytam także o to, bo nikt publicznie nie wie choćby, co robił Marian Banaś między pierwszym rządem PiSu a drugim rządem PiSu. Przez te 7 lat jest publicznie nieznana luka w życiorysie pana Mariana Banasia. I zarówno my dziennikarze, jak i wiele osób sobie zadaje pytanie, gdzie się w tym czasie podziewał Marian Banaś. Pan wie, gdzie się podziewał?
No, ja nie jestem stróżem Mariana Banasia, ale chciałem dokończyć ten przykład, który pokaże, że jednak jakkolwiek rozumiem intencje pana redaktora, no nie wszystko da się zrobić. Dobrze, odłóżmy na bok wybory powszechne. Mamy wybory szefa NIK. Wystawia Prawo i Sprawiedliwość swojego kandydata, swojego kandydata wystawia opozycja. Rozumiem, że obaj powinni być w związku z tym sprawdzeni jako potencjalni kandydaci. No przecież, panie redaktorze, i pan, i ja jesteśmy w stanie sobie wyobrazić ten krzyk opozycji, te kolejne donosy w Parlamencie Europejskim, że polityk opozycji jest inwigilowany przez służby, że się go sprawdza i tak dalej, i tak dalej.
Czy wie pan, znaczy ja myślę,
No to jest nierealne.
że gdybyście mieli tą wiedzę na temat choćby tych niejasności majątkowych Mariana Banasia, to byście się 2 razy albo 5 razy zastanowili nad tym, czy go powoływać na prezesa Najwyższej Izby Kontroli.
No nie, no ale to inna sprawa, no to inna sprawa. Panie redaktorze, gdybyśmy mieli informacje, co do niejasności finansowych jakiegokolwiek kandydata na jakiekolwiek stanowisko, to nie byłby on kandydatem na to stanowisko.
Ale w tym wątku. Czyli rozumiem, nie mieliście takich niejasności informacji.
Tylko rzecz jest, no przecież wszyscy wiemy, że wówczas to sprawdzanie przez CBA trwało. Raport został sporządzony raptem kilka czy kilkanaście dni temu. No to w sposób oczywisty w momencie wyboru nie mieliśmy tych informacji.
Panie pośle, czy ten raport, który dzisiaj jest zastrzeżony, pana zdaniem powinien ujrzeć światło dzienne i zostać opublikowany, aby przeciąć wszelkie spekulacje, także te, o których mówi Marian Banaś, że stał się ofiarą jakiejś rozgrywki politycznej? Czy nie lepiej byłoby powiedzieć, co znalazło się w tym raporcie, jakie zarzuty są stawiane Marianowi Banasiowi?
Nie będę wyrokował na ten temat, bo nie znam tego raportu.
Ale czy pana zdaniem jako posła taki raport powinien być jawny, czy nie?
No i właśnie tutaj widzimy, panie redaktorze, diabeł tkwi w szczegółach, bo oczywiście większość z nas, polityków, jest za jak największą jawnością w życiu publicznym. No tylko z drugiej strony, jako posłowie musimy być też odpowiedzialni, jeśli chodzi o procedury czy instytucje państwa. I powtarzam, nie znam tego raportu, dlatego nie wiem, czy oprócz tej warstwy faktograficznej, tej, która spowodowała doniesienie do prokuratury, czy tam nie ma na przykład jakichś informacji, które by zdradziły sposoby działania służb, które by być może kogoś zdekonspirowały. No to by było niezwykle nieodpowiedzialnym działaniem. Dlatego co do zasady oczywiście uważam, że im więcej jawności w życiu publicznym, tym lepiej. Niemniej no, nie będę wyrokował co do tego, czy ten raport powinien być jawny, bo nie wiem, czy nie byłoby to wylanie dziecka z kąpielą.
Trzy szybkie pytania, bo już nam się czas w programie kończy. Pierwsze, jak pan ocenia decyzję Izby Dyscyplinarnej, przepraszam, Izby Pracy Sądu Najwyższego? Mówię tutaj o wyroku, w którym stwierdziła, że Krajowa Rada Sądownictwa nie daje wystarczającej gwarancji niezależności od organów władzy ustawodawczej, a Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego nie jest sądem w rozumieniu prawa UE, a przez to nie jest sądem w rozumieniu prawa krajowego.
No ale
Będziecie akceptować ten wyrok Izby Pracy?
ja nawet nie będąc prawnikiem, tu widzę tutaj duży potencjał do chaosu i sporego zamieszania, bo Izba Pracy ocenia, czy Izba Dyscyplinarna jest, czy nie jest legalna. Za chwilę Izba Wojskowa Sądu Najwyższego będzie oceniała, czy Izba Pracy ma prawo działać. No, ja tutaj, no, panie redaktorze, bo to są z tego, co już zdążyłem ustalić, no tu mamy co najmniej kilka dużych problemów.
Czyli rozumiem, że nie akceptujecie, nie przyjmujecie tego orzeczenia.
Artykuł 179 Konstytucji mówi, że powołania sędziowskie dokonane przez prezydenta są ostateczne i nie podlegają żadnej weryfikacji. Ewidentnie jest łamanie tego zapisu. Druga sprawa. No, wyrok TSUE nie mówi o ocenianiu jednych ciał przez inne ciała. Tam jest ewentualnie można z niego wywieść wspomnienie o weryfikacji niezawisłości konkretnego sędziego, a nie całych izb czy innych ciał. No i trzecia sprawa jest taka, co jest wielokrotnie potwierdzone wyrokami Trybunału Konstytucyjnego, również w składzie na przykład z profesorami Safjanem czy Rzeplińskim, że podstawowym i najwyższym źródłem prawa w Rzeczypospolitej jest konstytucja. A to, co uczyniła Izba Pracy, to jest wywiedzenie wyroku, traktowanie wyroku TSUE jako źródła prawa, gdzie tymczasem właśnie wielokrotnie Trybunał Konstytucyjny, nawet w składzie tym według opozycji najwspanialszym, Twierdził, że jednak polska konstytucja jest wyżej niż Trybunał Unii Europejskiej i jego wyrok.
Proszę odpowiedzieć krótko. Czy w takim razie, mając te wątpliwości, będziecie uznawać to orzeczenie Izby Pracy Sądu Najwyższego, czy mając wątpliwości, będziecie je podważać?
No to jest po raz kolejny analiza, znaczy materia dla prawników.
Ale
Poza tym, cóż to znaczy uznawać? No ono nie dotyczy mnie jako posła w sposób bezpośredni. No jakby ja nie mam żadnych obligów, żeby się stosować do tego wyroku, bo on mnie nie dotyczy. No, tu mamy bardzo niebezpieczną sytuację, jeśli chodzi o funkcjonowanie państwa i zagrożenie wręcz anarchizacją i kolejne, dalsze podkopywanie zaufania Polaków do systemu sądowego, a to jest najważniejsze.
już na naprawdę ostatnie pytanie. Co partia rządząca myśli o kandydaturze Szymona Hołowni na prezydenta, bo jutro prawdopodobnie ta kandydatura zostanie ogłoszona. Obawiacie się, że to będzie poważny rywal dla prezydenta Andrzeja Dudy?
No,
Bo rozumiem, że Andrzeja Dudę będziecie wspierać w kampanii wyborczej.
oczywiście Andrzej Duda, kiedy tylko ogłosi, że zamierza ubiegać się o następną kadencję, co do tego nie mam wątpliwości, jest kandydatem Zjednoczonej Prawicy.
To co z Szymonem Hołownią? Obawiacie się go?
Cóż, jak żartobliwie mógłbym nawiązać do <laughs> słów mojego kolegi Marcina Horały z debaty przedwyborczej. Największa partia opozycyjna musi mieć swojego kandydata na prezydenta, czyli stacja telewizyjna, w której pan Szymon Hołownia pracował.
To niech pan powie wprost, kto pana zdaniem stoi za Szymonem Hołownią?
No, za Szymonem Hołownią stoją na pewno ludzie, którzy go wspierają. Sam Szymon Hołownia, jak twierdzi, wydaje prywatne pieniądze na badania, ale na pewno będzie próbował zdyskontować swoją popularność na antenie TVN-u, który, jak wiadomo, największym zwolennikiem <laughs> Andrzeja Dudy nie jest. Ale my każdego kontrkandydata będziemy traktować z szacunkiem, z powagą, wierząc, że Andrzej Duda obroni się merytorycznie dorobkiem tych 5 lat prezydentury i jest po prostu najlepszym kandydatem.
Zobaczymy, jak będzie. Bardzo dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam za tydzień.